Szczęść Boże, z tej strony ksiądz Rafał i zapraszam Cię już na kolejny trzydziesty odcinek serii czterdzieści wersów. Zakończyliśmy już pierwszy list do Koryntian, więc przejdziemy sobie do drugiego listu do Koryntian. W ogóle te dwa listy świętego Pawła do Koryntian są naprawdę jakąś taką skarbnicą wielkiej wiedzy, też takiej duchowej dla serca i takiej właśnie choćby zawierającą teksty odnoszące się do ewangelizacji, do głoszenia, do tego, co, czym się zajmował sam święty Paweł. I dzisiaj chciałbym, żebyśmy przeszli sobie do rozdziału piątego z tego listu i tylko jeden werset, dwudziesty sobie przeczytali, czyli drugi list do Koryntian, rozdział piąty, werset dwudziesty. Tak więc w imieniu Chrystusa spełniamy posłannictwo jakby Boga samego, który przez nas udziela napomnień. W imię Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. Jeżeli jeszcze w ogóle zastanawiałeś się po tych choćby dwudziestu dziewięciu odcinkach, po co jest ewangelizacja albo po co masz głosić Chrystusa, po co masz ewangelizować, to ten werset, ten, to zdanie świętego Pawła jest wyjaśnieniem. Jesteś tak jakby ambasadorem Pana Boga. Bóg chce przez ciebie udzielać napomnień, a przede wszystkim wzywać do nawrócenia, do tego, abyśmy się pojednali z Bogiem. A więc jesteśmy narzędziami w rękach Pana Boga i naszym celem jest to, żebyśmy nie tylko swoje serce przemieniali, ale abyśmy dążyli także do przemiany serc wielu ludzi, zwłaszcza tych, których mamy blisko siebie. Czuj się właśnie jako taki człowiek odpowiedzialny nie tylko za swoje zbawienie, ale za zbawienie także innych ludzi. Chrześcijanin to jest człowiek, który chce nie tylko zachować Bożą miłość dla siebie, ale tą miłością także się dzielić. Więc nie można w żaden inny sposób dzielić się tą miłością, jak nie przez to, że jestem obecny także w życiu innych ludzi i także zależy mi na ich zbawieniu, na ich świętości. Dlatego nie bez przypadku święty Paweł mówi, że w imię Chrystusa prosimy was wszystkich, pojednajcie się z Bogiem. To jest cel bycia ewangelizatorem, bycia uczniem Jezusa Chrystusa. I to sobie zapamiętaj do końca życia, że każdy z was ochrzczony, każdy, kto słucha teraz tego materiału, jest ambasadorem Pana Boga. Nie tylko ta misja spoczywa na kapłanach, którzy mają nauczać, mają faktycznie szafować jeszcze sakramenty święte, ale każdy ochrzczony jest zobowiązany, by być ambasadorem Pana Boga, przede wszystkim w, w takim celu, aby człowiek mógł dostąpić Bożego miłosierdzia, pojednania z Bogiem, a przez to konkretnie dojść do celu, jakim jest zbawienie i życie wieczne. Tyle na dzisiaj. Dzięki Wam za ten odcinek i zapraszam także jutro na kolejny odcinek z naszej serii czterdzieści wersów z Panem Bogiem.